Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Dzisiejszy materiał, choć dotyczy spalania tkanki tłuszczowej, będzie nieco inny. Nie chcę fundować Wam kolejnego artykułu z gotowymi strategiami, a wytłumaczyć, w jaki sposób dochodzi do zjawiska, w cudzysłowie, spalania się tkanki tłuszczowej. Bo gdybyś umieścił tą frazę w wyszukiwarce Google, to od strzała dostaniesz dziesiątki tego typu właśnie treści, z których przynajmniej kilka przeczytałeś już dawno sam. Również na moim kanale przy bardzo różnych okazjach informuję, co robić, aby pozbyć się nadmiaru niekorzystnej pod względem estetycznym, a czasem też i zdrowotnym tkanki podskórnej. Nie przedłużając już dalej wstępu, dziś będzie nie tyle o gotowym sposobie na skuteczne przeprowadzanie redukcji, a bardziej o różnicach względem niektórych podejść. Zacznijmy jednak od absolutnych podstaw, bo jak dotąd nie przypominam sobie, żebym opowiadał Wam, czym jest tkanka tłuszczowa od strony technicznej. Warto to poruszyć, gdyż nie jest to temat, powiedzmy, jednolity. Najbardziej podstawowym elementem budulcowym tkanki tłuszczowej są tak zwane adipocyty. Tak właśnie nazywamy fachowo komórki tłuszczowe. A to, co potocznie nazywamy tkanką tłuszczową, smalcem czy też ulaniem, to tak zwana tkanka tłuszczowa biała. Pod mikroskopem komórka smalcu z Twojego brzucha przypomina nieco pływające na wierzchu rosołu nie do końca idealnej budowy kulki. Mamy zatem dużą kroplę tłuszczu, a w niej trochę na jej peryferiach mamy spłaszczone jądro komórkowe. To właśnie ten rodzaj tkanki tłuszczowej stanowi dla naszych ciał magazyn energii na gorsze czasy. Tłuszcz magazynowany w niej jest pod postacią trójglicerydów. I dobrze jest taki magazyn posiadać, ale też niestety dla nas przybiera on mało estetyczną formę fałdów, boczków i celulitu. Co gorsze, zbyt duży inwentarz skumulowanej energii jest istotnym czynnikiem ryzyka licznych schorzeń. Istnieje też inny rodzaj tkanki tłuszczowej, który nazywamy mianem brunatnej. Pod mikroskopem wygląda jak kilka występujących obok siebie kropelek tłuszczu oraz znajdującego się w samym centrum jądra. Jej funkcja jest nieco inna. Choć może zostać wykorzystana do procesów energetycznych, to jej główną funkcją jest wytwarzanie ciepła. Popularny jest mit, że tkanka ta występuje jedynie u niemowląt. Prawda jest taka, że mamy ją przez całe życie, a wraz z dojrzewaniem zmienia się jej dystrybucja. U osób dorosłych brunatna tkanka tłuszczowa występuje w okolicach szyi, nerek i nadnerczy, serca i klatki piersiowej. Niemowlęta mają jej po prostu dużo więcej w ogólnej kompozycji, bo stanowi od 2 do 5% ich masy ciała. Poza funkcją magazynu energii, tkanka tłuszczowa okazuje się mieć również inne funkcje. Sama w sobie ma też zdolność do produkcji i wydzielania czynników wzrostu, enzymów czy hormonów. Wytwarza m.in. hormon sytości leptynę, czy też rezystynę, czy adiponektynę, których przedstawiać dzisiaj nie będę.
Spalanie tkanki tłuszczowej nie jest wypalaniem jej w rozumieniu dosłownym, ani też żadnym wypacaniem, a tak właśnie grom osób niestety uważa. Potoczne spalanie to wykorzystanie jej przez organizm do zasilania go. Dobrą analogią jest tu silnik włączonego samochodu. Nawet gdy pracuje na wolnych obrotach, potrzebuje paliwa. I nawet nasze ciało, gdy siedzimy na tyłku, potrzebuje w cudzysłowie paliwa. Gdy wchodzimy na obroty, wykorzystanie zapasów energetycznych po prostu wzrasta. Wykorzystanie tkanki tłuszczowej do zasilenia ciała w potrzebną energię nosi nazwę lipolizy. Inaczej mówiąc, spalanie tłuszczu jest potocznym terminem określającym lipolizę. Człon liza oznacza rozpad, lipotłuszcz, czyli rozpad tłuszczu. Konkretniej wspomnianych wcześniej triglicerydów na wolne kwasy tłuszczowe i glicerol. Następnie zachodzi proces beta-oksydacji, czyli utleniania kwasów tłuszczowych. A teraz pytanie, w jaki sposób lipoliza osiągana jest na poziomie procesów biochemicznych oraz jakie są zmienne regulujące to zjawisko. Przede wszystkim możemy zacząć od wymienienia insuliny. Insulina to hormon wydzielany przez trzustkę, a konkretnie przez tak zwane komórki beta. Rola insuliny w organizmie jest bardzo ważna i pełni ona wiele funkcji. My najlepiej kojarzymy ją jako środek stosowany przy leczeniu cukrzycy albo też element zaawansowanego dopingu w kulturystyce. Gdy jej stężenie jest niskie, organizm odbiera to jako okres małej ilości dostępnych składników odżywczych, inaczej okres głodu. Na takie właśnie okoliczności zgromadził wcześniej nieco denerwującej cię tkanki tłuszczowej. Niskie stężenie insuliny pobudza zatem proces korzystania organizmu ze swoich zapasów, które następnie zużywane będą w procesach wymagających energii. Co zainteresuje osoby ćwiczące w celu redukcji tkanki tłuszczowej, na skutek podjęcia się przez nich konkretnej aktywności organizm zwiększa stężenie innego hormonu adrenaliny. Wykazuje ona poniekąd pozytywny wpływ w procesie odchudzania, bo zwiększa możliwości organizmu w sięganiu po zapasy z tkanki tłuszczowej białej. Choć nie tylko. Sama adrenalina może zostać podniesiona przez wiele czynników, nawet przez odczuwanie negatywnych emocji. Oglądanie horrorów, wyobrażanie sobie smutnych rzeczy, denerwowanie się, wszystko to również podniesie jej poziom. Natomiast istnieją pewne kontrowersje względem tego, czy adrenalina pochodząca również z tych źródeł będzie mieć tak samo korzystny wpływ na spalanie tkanki tłuszczowej, jak taka, w której występuje tak zwane ryzyko kontrolowane, czyli pozbawione negatywnych elementów nacechowania emocjonalnego. Zatem morsowanie, drobne ruchy przy normalnych czynnościach czy też sport według niektórych badaczy lepiej wykorzystuje adrenalinę do procesu lipolizy. Teoretycznie sporty ekstremalne czy sporty walki są w stanie skuteczniej spalać tkankę tłuszczową. I tutaj dochodzimy do ważnego momentu.
Jakie aktywności fizyczne są ogólnie najskuteczniejsze w redukowaniu tkanki tłuszczowej? I czy wypowiadając takie słowa jak odchudzanie, redukcja czy też spalanie tłuszczu, za każdym razem chodzi nam o to samo? Wiemy już, że różne rodzaje aktywności fizycznej mają nieco inny wpływ na gospodarkę biochemiczną organizmu, więc na poziomie szczegółów teoretycznie jeden rodzaj może wykazać pewną wyższość w stosunku do drugiego. Natomiast dywagując w ten sposób, tak naprawdę znów zapętlamy się w kolejnej burzy mózgów, bo słowo skuteczność jest tutaj pojęciem względnym. Przede wszystkim przy różnych rodzajach aktywności nasze ciało przełącza się na korzystanie z innych, odpowiednich dla danej chwili źródeł energii. Nie zapominajmy przecież, że nie tylko tkanka tłuszczowa odpowiada za jej dostarczanie. Świetnym źródłem energii dla Twojego ciała są węglowodany, a kiedy trzeba, to organizm przerobi na energię nawet białko. Wróćmy natomiast do węglowodanów. Mogliście spotkać się ze stwierdzeniem, że tkanka tłuszczowa spala się w ogniu węglowodanów. Rzeczywiście można by obrazowo to tak ująć i już tłumaczę, co można przez to rozumieć. Otóż glukoza, będąca produktem rozkładu węglowodanów, ma istotną rolę w procesie spalania tkanki tłuszczowej. Jest bowiem konieczna w ostatniej fazie beta-oksydacji kwasów tłuszczowych, tzw. cyklu Krebsa. Całkowity rozkład tłuszczu możliwy jest więc tylko dzięki obecności węglowodanów. Posłużę się tu kolejnym porównaniem, tym razem do rozpałki do drewna. Dzięki niej jesteś w stanie efektywniej rozpalić ognisko, nawet gdy do dyspozycji masz tylko zapałki. W procesie przemiany materii wolne kwasy tłuszczowe przekształcają się w substancję zwaną acetylokoenzymem A. Aby ten mógł zostać zmetabolizowany, musi najpierw połączyć się z substancją zwaną kwasem szczawiooctowym, który to pochodzi głównie z rozpadu węglowodanów. Gdyby zabrakło kwasu szczawiooctowego, metabolizm tłuszczu uległby znacznemu spowolnieniu. Natomiast by węglowodany mogły być wykorzystane do zasilenia pracy mięśni, są magazynowane. Lokalizacje tych magazynów to głównie mięśnie szkieletowe oraz wątroba. A jeszcze konkretniej glikogen, czyli zmagazynowane cząsteczki glukozy występujące w cytoplazmie komórek. Każdy gram glikogenu związany jest przynajmniej z 3 gramami wody. Dlatego też przyrost masy ciała jest naturalną odpowiedzią na zwiększoną podaż węglowodanów czy też zwiększone ilości glikogenu. Gdy podejmujesz się jakiejś aktywności fizycznej, to w pierwszej kolejności cząsteczki glikogenu mięśniowego są rozkładane do cząsteczek glukozy. To ile glikogenu zostanie zużyte, zależeć będzie przede wszystkim od poziomu intensywności wysiłku fizycznego oraz dostępności tlenu. Im tlenu jest więcej, tym ciało chętniej korzysta z procesu lipolizy i tak zaopatruje się w energię. Natomiast zużycie glukozy wzrasta w odpowiedzi na wzrost intensywności wysiłku.
Zatem krótki wysiłek o wysokiej intensywności, taki jak sprint czy też intensywna seria crossfitu, obniży zapasy glikogenu w znacznie szybszym tempie niż wielogodzinny trening o umiarkowanej intensywności, jak opisywano ostatnio power walking. Tu pojawia nam się taki problem, że z jednej strony spalanie węglowodanów absolutnie nie oznacza braku przyczynienia się do spalania tkanki tłuszczowej, a z drugiej pewne aktywności wydają się bezpośrednio atakować nasz tłuszcz. Możemy zatem założyć, że taka zmienna jak tętno definiować będzie relację pomiędzy spalaniem węglowodanów a trójglicerydów. W określaniu tej relacji pomocna jest instytucja tzw. stref tętna. Tym mianem określa się zakresy wyznaczone na podstawie procentowej wartości tętna maksymalnego. W dużej mierze to właśnie od nich zależy intensywność treningu, choć nie tylko. Wykonywanie ćwiczeń w określonej strefie tętna wpływa na to, jakie efekty przynosi dana aktywność fizyczna. Pod kątem stosunku utylizacji tkanki tłuszczowej najbardziej korzystna jest strefa druga tętna, czyli pomiędzy 60 a 70% tętna maksymalnego. Jest to wysiłek na tyle intensywny, żebyś się spocił, ale też nie na tyle, żebyś nie był w stanie kontynuować go przez dłuższy czas. Strefa ta nazywana jest też strefą spalania tłuszczu, ponieważ przez około pierwszych 20 minut ćwiczeń w tej strefie nasz organizm spala w około 80% węglowodany, a w 20% zgromadzony tłuszcz. Ale już po pierwszych 20 minutach ten stosunek wynosi pół na pół. Po około 40 minutach aż 80% energii pozyskiwane jest z tłuszczu. Strefa ta korzystnie wpływa na poprawę funkcjonowania naszego układu krążeniowo-oddechowego. A z punktu widzenia np. osób, które wykonują intensywne ćwiczenia siłowe, ogromną zaletą jest fakt, że wysiłek ten nie uszkadza na tyle włókien mięśniowych, by potrzebowały następnie intensywnej regeneracji. Łatwo zatem łączyć marsz z siłownią, tak jak robił to Dorian Yates. Natomiast, jak już mówiłem, to nie jest tak, że wysiłek intensywny, który wypompuje cię z glikogenu, nie będzie spalał tkanki tłuszczowej. Będzie i to nawet po zakończonym treningu. To dzieje się, kiedy aktywność, której się podjąłeś, podnosi puls do czwartej strefy tętna, która to plasuje się pomiędzy 80 a 90% i nazywana jest też strefą przemian beztlenowych lub anaerobową. W takich warunkach organizm nie jest już w stanie efektywnie generować energii z metabolizowania tkanki tłuszczowej, bo proces ten jest zbyt długotrwały, a energia potrzebna jest tu i teraz. Mechanizmem obronnym organizmu na takie sytuacje jest przełączenie się na inne źródło energii, niczym szerszeń z gaziuty na benzynę. Organizm przestaje wówczas spalać tkankę tłuszczową i zaczyna korzystać prawie wyłącznie z glikogenu, czyli węglowodanów.
Tak jest szybciej, bo do przekształcenia ich w energię nie potrzebuje tlenu. W strefie beztlenowej nie jesteśmy w stanie wytrzymać zbyt długo, w zasadzie kilkanaście sekund. Stąd idea treningu interwałowego, który polega na naprzemiennym ćwiczeniu w strefie tlenowej i beztlenowej. A co rozumiałem, mówiąc, że organizm może spalać tłuszcz też po zakończonym treningu? Otóż po wysiłku interwałowym ciało musi się zregenerować. Potrzebuje do tego energii, inaczej mówiąc kalorii. Tym samym wysiłkiem interwałowym podwyższasz tempo metabolizmu nawet na kilkanaście godzin po zakończeniu ćwiczeń. Na dodatek w bonusie otrzymujesz aktywację pewnych szlaków hormonalnych ułatwiających metabolizowanie tkanki tłuszczowej. A teraz pora na gwóźdź programu. Które podejście jest skuteczniejsze? Należy wziąć pod uwagę, że trening interwałowy zawsze będzie krótszy niż wysiłek w okolicach strefy drugiej. I choć spali więcej kalorii w danej jednostce czasu, to ma istotne ograniczenia. Dlatego w metaanalizie sprawdzającej ewentualną wyższość jednego nad drugim uwzględniono też takie badania, w których dopasowano czas wysiłku grup ćwiczących na niskiej intensywności w taki sposób, by ten pokrył się z wydatkami energetycznymi wywołanymi aktywnością z grup ćwiczących na wysokiej intensywności. Choć jedno i drugie podejście ma zagorzałych zwolenników, a czasem i wyznawców, to nie wykazano różnic jednoznacznie wskazujących na wyższość któregoś z nich. Wykazano natomiast, że istotny jest ogólny wydatek energetyczny, który w prosty sposób przeliczyć możemy na kilokalorie. A głównym czynnikiem decydującym o utracie tkanki tłuszczowej jest deficyt kaloryczny. Wnioski, które chciałbym, żebyś wyniósł po dzisiejszej lekcji, są proste. Nie tylko nie utyjesz od węglowodanów ze swojego talerza, nie utyjesz też od tłuszczu. I nieważne, jaki rodzaj aktywności wybrałeś sobie na redukcji, bo w ostateczności wszystko sprowadza się do tego, że aby schudnąć, musisz pozostawać w deficycie kalorycznym. Nie da się wykazać wyższości jednego nad drugim, bo każde podejście ma swoje plusy oraz minusy. Jeśli przykładowo sporo ćwiczysz siłowo i stale chodzisz obolały, a twój trening jest typowo kulturystyczny, a przy tym jeszcze masz dużo czasu, to postaw na niską intensywność. Podejście to sprawdzi się też u osób o słabszej kondycji. Natomiast jeśli masz ogólnie mniej czasu, a przy okazji możesz pochwalić się dobrą wydolnością, to postaw na wysiłek krótszy, ale maksymalnie intensywny. Jedno i drugie działa. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.